Siema widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam kolejny odcinek dla was widzowie i dziś mamy kolejną zdrapkę wielkopostną, yy, znaczy kolejny dzień zdrapki wielkopostnej dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Tutaj, czekajcie, o, tutaj musimy sobie ten. Dzisiaj mamy o jedenastego marca post, czyli nie można jeść mięsa. Dobra, zaraz się widzimy, jak ją zdrapiemy. Dobra, uwaga, yy, i tu mamy yy, post yy, od bodźców na czterdzieści pięć minut. Posłuchaj uczuć, co słyszałeś. Yy, tutaj jest, przechodzimy. Dobra, przechodzimy teraz do dziewiątki. Wtedy mnie tylko ucięło. A dziewiątka to jest, oj, yy, no, o. Nie ma dobrych i złych emocji. Święty Ignacy dostrzegł uczucia przeciągające i odpychające od czegoś, jakie pojawiają się tobie. Zadbaj to. Zadanie nadesłał ksiądz Marcin Paś z małpa pas kropka mi kropka owce w nawiasie opiekun grupy małpa pełni podłoga życia. I zamknąć nawias i kropka. No. Pamiętajcie, że na trzysta subów mam specjal. No i jeszcze, że pamiętajcie, że to był dzisiejszy dzień z zdrapki wielkopostnej. Pamiętajcie, że na trzysta subów mam specjal. Pamiętajcie o, o subach. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.